Daję głos panu, panu Paulowi Bushnelowi z prośbą o ogłoszenie werdyktu jury konkursu ANIMA.
Um, I was, del- I was delighted to be on, invited on the jury here, and uh, I had a very interesting time watching films and discussing the, uh, the competition films with fellow members of the jury. So, so I'm allowed to tell these journalists the prize. I thought we had to keep it secret. What do you think? Shall we tell them? Okay, all right. So um, the, um, the Grand Prix of the festival, um, the Golden Jabberwocky, has been awarded um, to the film Sleep, Schlaf, uh, which was directed by Claudius Gentinetta and Frank Brown from Switzerland. So that's the Grand Prix. Um, the Silver Jabberwocky has been awarded to um, In a Pig's Eye, which is directed by Atsushi Wada from Japan. The Bronze Jabberwocky um, has been awarded to Sinnerman, Angry Man, directed by Anita Killian from Norway. So those are the three main prizes of the festival. The special Golden Jabberwocky for the best animated student film of the festival has been awarded to Who Would Have Thought? Um, maybe, um, Thomas, could you, could you read the quote?
Kto, kto by pomyślał?
And we've given, the jury also decided to give um, special honourable mentions to the four films, one in the student category and three in the professional category. And the honourable mentions went to Big Bang Big Boom, directed by Blue from Italy, Aquaterra, directed by Marcin Gicicki, Gicicki, Poland, and Photograph of Jesus, directed by Laurie Hill from the U K. And we awarded one uh, honourable mention in the um, student category, and that was to Swimming Pool, directed by Alexandra Petlarova from the Czech Republic.
Ja jako przedstawiciel F C ogłoszę nasz wynik. E, więc zdecydowaliśmy, że nagroda Don Quixota powędruje do brytyjskiego filmu Wednesday Afternoon.
Środowe popołudnia, za pokazanie, bardzo piękne poetyckie pokazanie dramatu ludzkiego życia i zmagań się z, ze starością, z długowieczną przyjaźnią i z jej stratą. I uważam, że ten film pokazał wszystko, co dobry film powinien mieć. I zdecydowaliśmy również przyznać dwa dyplomy. Pierwszy dyplom idzie, został przyznany za dokument, czeski dokument pięćdziesiąt dziewięć sto osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery, za ironiczne, sarkastyczne pokazanie życia i zmagań ekscentrycznego człowieka i jego walki z systemem i ciągłego poszukiwania sensu życia. I os- ostatnim zdecydowaliśmy nagrodzić film animowany. Jest to film Ozdoba z Niemiec za, po, za to, że jest, był bardzo fajnym przykładem miłej, prostej historii, która jest możliwa, którą może zrozumieć każda osoba w każdym wieku.
Jury studenckie, bardzo proszę.
Ma przyjemność ogłosić, iż został werdykt postanowiony jednogłośnie i nagroda przyznana braciom Quay za film Maska. Uznaliśmy, iż podjęcie trudnego tematu, twórcze odniesienie do literatury, z czego słyną bracia Quay, zmierzenie się z wielowarstwową prozą Stanisława Lema oraz nadanie wyrafinowanego, subtelnego, plastycznego kształtu tej realizacji jest wystarczającym powodem, by nagrodzić braci Quay za ich najnowszy film, właśnie Maskę.
Ešte raz ďakujem veľmi pekne, aby som to už toto nerozvíjal. Vy tu už o mne hovoríte ako o mŕtvom človeku. Ja by som chcel povedať, že ten, to, čo som veľmi hrdý a z čoho mám radosť, je to, že Etiuda je veľmi dobrý festival. Uh, viem to preto, lebo sem chodia naši študenti. Naši študenti mali už vždycky možnosť konfrontovať sa s inými školami a viem, že im to dodáva aj ako keby vnútorné sebavedomie a nejaký pocit nejak, aj generačnej súpatričnosti. Čiže ja by som bol radšej, keby sme dneska hovorili o tom festivale, ktorý je veľmi pekný, myslím, že veľmi dôležitý pre študentské školy a pre študentov a ešte raz ďakujem veľmi pekne.
Pozostaje nagroda moja, Wielkiego Niedocenionego. Proszę Państwa, tradycyjnie nad ranem zdecydowałem ostatecznie, wtedy, kiedy już było wiadomo, jak, jaki film wygrał, jakie filmy wygrały w oficjalnym werdykcie. To jest Guguli, Guguli, Yoshiko Misumi, film wspaniałej formy, dużej wrażliwości, no i wpisujący się w ten temat, temat dziecięcy na tym festiwalu, który obecny jest zarówno w etiudach studenckich, jak i w animacjach w dużej obfitości i z dużymi sukcesami artystycznymi. No, proszę Państwa, Chyba jakieś założenia takie podstawowe tego programu zostały spełnione. Werdykty są ciekawe, dobre, takie, które, które zostaną, mam nadzieję, w historii. Też, też wydaje mi się, że właśnie na przykład przykład tej stokijskiej szkoły, która tak jakoś gdzieś u nas, u nas zaistniała, ale nie jesteśmy pierwszym festiwalem, na którym zaistniała. I myślę, że, że to świadczy o tym też, że rejestrujemy nie tylko rzeczy dawne czy, czy oczywiste, ale także może nawet troszeczkę czas wyprzedzamy w stosunku do tego, co będzie się działo. Państwa uwagi na plakat, który tutaj wisi. Plakat przyszłorocznej etiudy, już wydrukowany.